It's not, it's not, it's not more. No, no, it's not. No. Uh, after eight years, I'm supposed to have, uh, if everything is alright, like forty.
Operatie Market Garden, and especially the Battle of Arnhem. Together with our beloved veterans, visitors from all around the world, and the inhabitants of Arnhem, Ede, Renkum and Overbetuwe, we commemorated and experienced the last days of this battle. As mayor of Overbetuwe, I was present at several commemorations in the last couple of days. Everywhere I went, I saw that September forty-four, after seventy-five years, still has a large impact on everybody, especially our veterans, their families, and because of our alliance that we live in freedom today. Honored veterans, you fought for what we hold dear. Thank you so very much. Dziękuję. And hopefully we'll meet again next year in the Airborne region. Thank you.
Biło mu w nogach. W szpitalu polowym zastała go inwazja radziecka. Postanowił uciekać i ostatecznie został internowany w polskim obozie na Węgrzech. Po kapitulacji Francji w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku porucznik Zwolański ze swymi żołnierzami zgodnie z rozkazem skierował się do portu w Bordeaux, skąd generał Sikorski polecił jednostkom polskim przedostać się do Anglii. Po ukończeniu Wyższej Szkoły Wojennej został oficerem rozpoznania w pierwszej samodzielnej brygadzie spadochronowej, gdzie otrzymał awans na kapitana. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został mianowany oficerem łącznikowym przy dowódcy brytyjskiej pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Za działanie podczas operacji Market Garden został uhonorowany orderem Virtuti Militari piątej klasy oraz Krzyżem Wiktorii, najwyższym odznaczeniem bojowym Wielkiej Brytanii. Po wojnie, stacjonując w Niemczech, został awansowany na stopień majora.
Jest tutaj.
Panie generale, kapitan Zwolański z informacją od generała Eckharta. Jak ci się to udało? Przepłynąłem rzekę wpław. Dowódca prosi, aby pan ze swoimi ludźmi wsparł nas. Każda pomoc jest nam bardzo potrzebna.
Dobrze, przekaż Anglikom, że wyruszymy po zmierzchu.
Rozumiem.
Polskiej szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej imienia generała brygady Stanisława Sosabowskiego, która dziedziczy tradycję pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej, przeprowadzą pokaz wyszkolenia, przeprawiając się przez Ren dokładnie w tym samym miejscu, gdzie żo- żołnierze generała Sosabowskiego wykonywali ją we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Kompania żołnierzy z szesnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego przepłynie z bronią w pełnym mundurowaniu na północny brzeg rzeki, gdzie uchwycą przyczółek desantowy i będą musieli go utrzymać w celu umożliwienia przeprawy całości sił. Żołnierze będą płynąć wpław na łodziach jednoosobowych oraz na rozpoznawczych łodziach minerskich i łodziach saperskich. Całość przeprawy pod względem zapewnienia bezpieczeństwa zabezpieczać będzie pluton nurków polskich i holenderskich, którzy będą czuwać po obu stronach przeprawy.
Airborne company from the sixteenth Airborne Battalion will swim through the river carrying their weapons and wearing uniforms. They will capture a landing bridgehead and then will have to keep it to make the crossing possible for whole group. These soldiers will either swim or they will use one-man boats, reconnaissance boats or engineering boats. The whole crossing will be secured by platoon of divers from Poland and the Netherlands who will guard the place on both sides of the crossing route.
Pododdział przewidziany do tego zadania składa się z plutonu rozpoznawczego oraz trzech plutonów szturmowych, w tym dwóch wzmocnionych elementami przeciwpancernymi i strzelców wyborowych.
Żołnierze mają na swoim wyposażeniu broń osobistą, jak karabinki i pistolety, ale także karabiny maszynowe, lekkie moździerze kaliber sześćdziesiąt milimetrów, wyrzutnie przeciwpancernych pocisków kierowanych czy karabiny wyborowe. Wystawione są ubezpieczenia bezpośrednie, mające na celu niedopuszczenie do nagłego ataku przeciwnika. Nieustannie obserwowany i rozpoznawany jest drugi brzeg Renu, gdzie za chwilę będą przeprawiać się spadochroniarze.
Attack from the enemy. They are continuously observing and examining the other bank of the river where the paratroopers will try to get into the enemy.
Całość przeprawy odbywać się będzie w czterech etapach, gdzie żołnierze w ustalonej kolejności będą przepływać na drugą stronę, wykorzystując do tego dostępne środki przeprawowe.
The whole crossing will be conducted in four stages. The soldiers will cross the river in a given order using available crossing methods. Due to a local regulations in the northern side of the River Rhine, no explosives are used. Ze względu na lokalne uwarunkowania po północnej stronie Renu.
Aan wat water. Hè? Aan wat water. Echt waar? Ja. Ah. Ja, die zwemmen erover.
Pierwsi żołnierze plutonu rozpoznawczego znajdują się już w wodzie, aby wpław skrycie przedostać się na drugą stronę rzeki. Mają za zadanie rozpoznać przeciwległy brzeg pod względem inżynieryjnym. Ich zadanie jest najtrudniejsze, gdyż nie używają żadnych łodzi do przeprawy, a po drugiej stronie nie ma nikogo oprócz przeciwnika, dlatego są najbardziej narażeni na ostrzał. Szerokość przeprawy to około osiemdziesiąt metrów, a w chwili obecnej nurt rzeki wynosi około trzy dziesiąte metra na sekundę. Pływanie w takich warunkach w umundurowaniu z bronią wymaga dużego wysiłku i umiejętności od żołnierzy.
W trakcie działań bojowych przeprawa odbywałaby się zapewne w porze nocnej, tak jak to ochroniarze w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Przeciwnik, prowadząc ostrzał, stawiał zaporę ogniową na tafli rzeki, skutecznie uniemożliwiając dotarcie całości przeprawianych w pierwszym rzucie sił na północny brzeg Renu. Nie sposób było znaleźć nawet trzystumetrowy odcinek, który nie byłby obsadzony niemieckimi żołnierzami. Pozycje wojsk przeciwnika znajdowały się także na wzgórzu Westerboing, co dawało im dobry wgląd w odcinek Renu. Dodatkowo rzeka w miejscu przeprawy oświetlana była flarami.
During the Polish paratroopers crossing in nineteen forty-four, the enemy leading the fire put a heavy suppressive fire on the river's surface, thus making the, the crossing of some forces to the northern bank of the River Rhine impossible. It was almost impossible to find even a three hundred meter section which was not manned with German soldiers. Enemy forces
A w szczególności ogień artylerii oraz karabinów maszynowych jest ogromnym zagrożeniem dla znajdujących się na brzegu lub w wodzie żołnierzy.
Having reached the other side of the river, the soldiers become familiar with the terrain and confusion in effect, checking all forces can safely continue the crossing in the direction. They take control of the area and take appropriate positions. At the same time, while protecting the forces and at exactly the time, the same time, the rest of the then provide rope fire and machine gun are a serious danger for soldiers who are at the riverbank or into the water.
W tym czasie rozpoczęło przeprawę kolejnych dwudziestu czterech żołnierzy, którzy tworzą trzy grupy szturmowe. Przeprawiać się oni będą, wykorzystując do tego łodzie jednoosobowe.
In the meantime, the next twenty-four soldiers in the water who are starting the crossing, and they will form three assault groups. They are there to seriously cross the river, cross the river using one-man boats.
Przed momentem nastąpił ostrzał artylerii na pozycję przeciwnika, który ma na celu osłabić jego potencjał, jednocześnie ułatwiając szturm na płonących sił. Pozostała część kompanii nieustannie prowadzi obserwację i ubezpieczenie wrogiej siły. Czasem ten C J będzie się pomniejszał na korzyść powiększenia skrzydła desantowego po drugiej stronie rzeki.
The artillery, artillery started conducting a shelling on enemy position, which aim is to reduce its potential and at the same time to facilitate assault of attacking soldiers. The rest of the company is involved in observation and protection from the starting point. In time, this area is to become smaller for benefit of enlarging the assault bridgehead on the other side of the river.
W trakcie forsowania rzeki przez pierwszą samodzielną brygadę spadochronową, znajdujący się na wałach po północnej stronie Renu, w celu poprawy wglądu w kolejną przeprawę podpalił znajdujący się tam skład drewna oraz budynki tartaków. Poza skutecznym ostrzałem żołnierzy na rzece, na rzece, siły niemieckie prowadziły również celny ogień artylerii na pozycję wyczekiwania polskich spadochroniarzy, co przekładało się na utrudnienia w organizacji kolejnych przepraw. Pociskiem artyleryjskim został także trafiony punkt opatrunkowy brygady.
When the first independent parachute brigade was crossing the river, the enemy who was on the northern bank of the river put the fire on existing timber yard and lumber mill. Apart from the effective gunfire of soldiers on the river itself, the German forces led a successful artillery fire at the position of Polish paratroopers, which made further crossing more and more difficult. The brigade crossing stations were also hit by artillery shelling.
Żołnierze, stwarzając sobie przewagę ogniową, dążą do powiększenia obszaru przyczółka desantowego w celu umożliwienia kontynuowania dalszej przeprawy przez pozostałe siły. Z zwykami ubezpieczając się wzajemnie, poruszają się naprzód i poszerzają granice przyczółka.
Koud zijn, hè? Dat is ook weer.
Żołnierze kierują się w stronę wału, aby wykorzystując naturalne ukształtowanie terenu zapewnić oni zasłonę przed ogniem przeciwnika. Na poszczególnych kierunkach dowódcy kierują walką i wskazują pozycję kolejnych
Soldiers intend to enlarge the bridgehead and enable crossing the river. Step by step, protecting one another, they move forward and enlarge the area of the bridgehead. Soldiers move toward the marked one, using the naturally land contour to protect themselves against enemy fire. On particular directions, the commanders lead the fight and show the position to take and possible targets to aim. And report about the fight progress, possible losses and enemy deliver the company commander.
W tym samym czasie na wodzie znajduje się trzeci rzut. Przeprawiają się oni na łodziach trzech łodziach minerskich oraz trzech łodziach saperskich, które zostały wcześniej zwodowane w bezpiecznym miejscu i przepłynęły na wskazane stanowisko. Trzeci rzut po wyjściu na brzeg z marszu przystępuje do uzupełniania swoich drużyn i plutonów znajdujących się na wale. Karabiny maszynowe kierują się na odpowiednie pozycje wskazane przez dowódców na zagrożonych kierunkach. Łodzie saperskie wykonują manewr wyjścia na skrzydła wsparcia ogniowego walczących sił na północnym brzegu. W tym etapie przeprawia się również moździerz sześćdziesiąt milimetrów, który znajduje stanowisko z tyłu ugrupowania, gdzie będzie ubezpieczać, wspierać ogień żołnierzy walczących z przodu.
Waar?
In the meantime, the third group of soldiers is on the water.
Ja, omdat ze nou aan de overkant zijn.